W jednym z kościołów, w przedsionku, w wejściu, widziałem taki lustro. I ludzie, którzy wchodzili do tego kościoła, się przeglądali w tym lustrze. I któregoś razu proboszcz parafii podczas rekolekcji w dniu spowiedzi umieścił napis pod tym lustrem. Nie zawsze tak się rzeczy mają, na jakie wyglądają. Ludzie, którzy przychodzili do kościoła, zawsze dbali o to, aby dobrze wyglądać, być dobrze uczesanymi. I bardzo dobrze, bo przychodzą do domu Bożego na spotkanie z Chrystusem. Ale dobrze wiemy, że możemy zadbać o ten wygląd wewnętrzny, zewnętrzny, możemy pięknie wyglądać, a w środku możemy być skarłowaciali. Może nasze serca nie zawsze są właściwie ukształtowane. I w tym kontekście kiedyś poznałem taką opowieść o dwóch aniołach, które podróżowały i zatrzymały się na noc w domu bogatej rodziny. Rodzina była niewłaściwie odnosząca się do nich, odmawiała aniołom noclegu w pokoju dla gości, który znajdował się w ich rezydencji. W zamian za to anioły dostały miejsce w małej, zimnej piwnicy. Po przygotowaniu sobie miejsca do spania na twardej podłodze, starszy anioł zobaczył dziurę w ścianie i naprawił ją. Kiedy młodszy anioł zapytał, dlaczego to zrobił, starszy odpowiedział: rzeczy nie zawsze tak się mają, na jakie wyglądają. Następnej nocy anioły przybyły do biednego, ale bardzo gościnnego domu farmera i jego żony, by tam odpocząć. Po tym jak farmer podzielił się resztą jedzenia, jaką miał, pozwolił aniołom spać w ich własnym łóżku, gdzie mogły sobie odpocząć. Kiedy następnego dnia wstało słońce, anioły znalazły farmera i jego żonę zapłakanych. Ich jedyna krowa, której mleko było ich jedynym dochodem, leżała martwa na polu. Młodszy anioł był w szoku i zapytał starszego anioła: jak mogłeś do tego dopuścić? Pierwsza rodzina miała wszystko i mogłeś ich oskarżyć. Druga rodzina miała niewiele, dzieliła się tym, co miała, a ty pozwoliłeś, żeby ich jedyna krowa padła.
Powiedział, rzeczy nie zawsze tak się mają, na jakie wyglądają. Kiedy spędziliśmy noc w piwnicy tej rezydencji, zauważyłem, że w tej dziurze w ścianie było schowane złoto. Od czasu, kiedy właściciel się dorobił i stał się takim chciwym, niechętnym do tego, by dzielić się swoją fortuną, w związku z tym zakleiłem tą dziurę w ścianie, by nie mógł znaleźć złota, znajdując się tam, bo wiem, że użyłby go w złym celu. W noc, którą spędziliśmy w domu biednego farmera, anioł śmierci przyszedł po jego żonę. W zamian za nią dałem mu ich krowę. Rzeczy nie zawsze tak się mają, na jakie wyglądają. Niektórzy ludzie pojawiają się w naszym życiu i gdzieś tam szybko odchodzą. Niektórzy stają się naszymi przyjaciółmi, zostają na chwilę, zostając piękne ślady w naszej pamięci, w naszym sercu. Doświadczenie spotkania z Bogiem, doświadczenie spotkania z Maryją, to są te trwałe spotkania, które sprawiają, że Bóg może zajmować właściwe miejsce w naszym sercu, że może królować. Warto zadbać, aby w naszym sercu triumfowało serce niepokalane Maryi. Fatima ma swój specyficzny charakter. Jest drogą wskazaną przez Maryję, drogą, która prowadzi rodzaj ludzki do zbawienia. Jest miejscem działania Ducha Świętego, miejscem, gdzie umacnia się wiara, miejscem, gdzie ludzie doświadczają pocieszenia. Jednak i tam nie zawsze tak się rzeczy mają, na jakie wyglądają. To tak jak i w naszym życiu, ile razy prosiłeś, prosiłaś Boga. Ile razy prosiłaś, prosiłeś Maryję o tą czy tamtą intencję. Ile dni, tygodni, miesięcy, lat. I czasami wydaje się, że te modlitwy w ogóle się nie spełniają. To, co prosimy, nie zawsze od razu mamy. Nie zawsze tak się rzeczy mają, na jakie wyglądają. Maryja jako nasza matka, jako ta, która wie, co jest dobre dla nas, wciąż daje nam to, co najlepsze.
To tak jak rodzic, widząc swoje dziecko, które wciąż kieruje prośby do mamy, do taty, o to, żeby coś kupiło, żeby coś dało, żeby w czymś pomogło, żeby było. I dobrze wiecie, bo pewnie nieraz przeżyliście te chwile, momenty, kiedy musieliście powiedzieć dziecku nie. Nie dlatego, że nie chcieliście dać, ale może nie mieliście. Może to nie byłoby dobre na ten moment. Bo gdybyśmy zawsze otrzymywali to, co chcemy, to może byśmy byli rozkapryszonymi dziećmi, rozkapryszonymi dziećmi samego Boga. Maryja jako ta, która wychowuje, jako ta, która wciąż prowadzi nas do swojego Syna Jezusa Chrystusa, jako ta, która w ciągu historii naszego życia, historii dziejów świata wciąż objawia się ze swoim orędziem i prosi o to, aby przemienić swoje życie. I widzimy, że w tych miejscach, miejscach objawień, zarówno w Fatimie, jak i innych miejscach jest wiele nawróceń, tyle miłości, wspólnych modlitw, kultu do Matki Bożej, miłości do Jezusa. My czasami Maryję traktujemy jak instytucję. Potrzebuje, chce załatwić tą sprawę i ma być. Czasami przebierzamy wiele tysięcy kilometrów do sanktuariów maryjnych, do miejsc szczególnych. I to jest dobre, ważne i potrzebne, bo to kształtuje naszą wiarę. Pozwala nam jeszcze bardziej utożsamić się z tym miejscem, z tymi wydarzeniami. Ale czasami wystarczy przebyć kilometr, ileś metrów, aby dotrzeć do kościoła parafialnego, aby stanąć przed figurą Pani z Fatimy. I te wielkie cuda mogą dokonywać się również tu, na modlitwie różańcowej każdego dnia, wieczorem, na indywidualnym spotkaniu z Maryją, na szczerym otwarciu swojego serca. Fatima jest lekcją, którą nam przekazuje następujące treści. Przede wszystkim aktualność kultu Świętej Dziewicy, która równocześnie zobowiązuje do zmiany życia. My mamy naśladować jej tak, wypowiedziane z całą odpowiedzialnością. Kult maryjny nie jest przypadkowy. Jest on dla nas, chrześcijan, rzeczą zasadniczą.
Jezus Chrystus jest drogą, prawdą i życiem, ale nie możemy myśleć o Jezusie bez Maryi, ponieważ oni są zjednoczeni. Przez Maryję możemy zbliżyć się do Jezusa i to jest właśnie droga. Przez Maryję do Jezusa, przez Jezusa do Ojca. Kult Maryi jest najbezpieczniejszą drogą, która prowadzi i która pozwala iść na tej drodze i nie grozi nam utraty wiary. Ta droga jest wyznaczona przez orędzie fatimskie. Miłość do Maryi prowadzi do umiłowania Ducha Świętego. To właśnie poprzez nią objawiona jest tajemnica Boga w Trójcy Świętej Jedynego. Tajemnica Trójcy Świętej jest tą najważniejszą i do niej Maryja nas prowadzi. Miłość Maryi prowadzi nas do miłości Kościoła, którego ona jest matką, alma mater, matka kochająca, matka cicha. Prawdziwa miłość nie robi hałasu, jest miłością cichą. Po objawieniach nastąpiła przemiana w dzieciach z Fatimy. Żądania Maryi przyjęły z absolutnym posłuszeństwem. Oddały siebie Bogu całkowicie i zrozumiały, że muszą walczyć i podjęły walkę z pełnym heroizmem. Jaki jest program aktualny na świat, na dziś, na uleczenie jego ran, zmniejszenie jego cierpień, zaspokojenie tęsknot i potrzeb daje nam Chrystus w niepokalanym sercu swej Matki. Ona, Matka, a więc rodząca życie, stoi na początku wszystkich dróg i u kolebki wszystkich duchowych przemian. Słowo życia objawia nam, że to Bóg jest miłością, a zarazem uczy, że prawem przekształcenia świata jest nowe przykazanie miłości. Tych więc, którzy wierzą miłości Bożej, upewnia, że droga miłości otwiera się dla wszystkich ludzi oraz że nie jest daremny wysiłek skierowany ku przywróceniu powszechnego braterstwa. W posłudze miłości powinna nas ożywiać i wyróżniać określona postawa. Musimy zatroszczyć się o bliźniego jak o osobę, którą Bóg powierzył naszej odpowiedzialności. Jako uczniowie Jezusa jesteśmy wezwani, aby stać się bliźnimi każdego człowieka.
To prawda, jesteśmy słabi, o tym wczoraj trochę wspominaliśmy. Grzeszni i często upadamy. Czystość duszy albo sumienia to unikanie grzechów, tych nawet powszednich. Unikanie piekła jest możliwe dzięki niepopełnianiu grzechów śmiertelnych i dzięki pokucie, a unikanie czyśćca jest możliwe przy walce o niepopełnianie nawet grzechów powszednich, walce o czystość naszej duszy. Nie chodzi przecież o samo unikanie zła, ale o troskę o dobro, o to, co lepsze, piękniejsze, trwalsze i wieczne. Maryja zaś w przymierzu pokoju zobowiązuje się ratować od niebezpieczeństwa, od nieczystości nasze ciała, serca i dusze, ilekroć będziemy wzywać jej pomocy. Nie tylko przecież daje nam swoje czyste serce jako matka i pani, ale daje nam czyste ciało i krew swojego Syna, Jezusa, który nas leczy i uzdrawia. Sześcioletnia Hiacynta, dziecko z Fatimy, zapytana o to, co znaczy być czystym, odpowiada: być czystym na ciele znaczy utrzymywać schludność. Być czystym duchowo znaczy nie popełniać grzechów, nie patrzeć na to, czego nie powinno się oglądać, nie kraść, nigdy nie kłamać, zawsze mówić prawdę bez względu na to, ile może to kosztować. Zachowanie czystości w naszych czasach jest sprawą trudną, ale w opinii wielu osób nawet niemożliwą. Nie możemy jednak zapomnieć o tym, że Maryja, Matką Syna Bożego, z nią jest wszystko możliwe. 10 grudnia 1925 roku Matka Boża, ukazująca się Łucji i wskazująca na swe serce otaczające cierniem, powiedziała: Córko moja, spójrz na serce moje otoczone cierpieniem, które grzeszni, niewdzięczni ludzie stale ranią przez bluźnierstwa. Przynajmniej Ty pociesz mnie. Łucja, odpowiadając na prośbę pani Fatimskiej, czyniła wszystko, by wynagrodzić jej niepokalanemu sercu. Podobnie i my możemy poprzez zjednoczenie się z sercem Maryi, poprzez modlitwę różańcową, post, pokutę, Poprzez to, że mamy tę łaskę, że parafia jest pod wezwaniem Matki Bożej z Fatimy, jesteśmy zobowiązani do tego, aby stać się dziećmi Matki, aby być jak dzieci z Fatimy, być wierni jej objawieniu, być wierni temu, że ona jest naszą Matką, tą, która otacza swoim płaszczem każdego i każdą z nas. Amen.